Dzień dobry, witajcie. Bardzo miło wrócić do e, rozmawiania z wami siedząc w trawie. Jest to jakiś taki urok pierwszych ładnych dni e, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jesteśmy nad Wisłą nie bez powodu, ponieważ będziemy rozmawiać o tym, co sprawiło, że dzisiaj patrząc na Warszawę z lotu ptaka, można by pomyśleć, że ta Wisła i mosty, które ją spinają, w sensie spinają dwa brzegi nad Wisłą, jest e, integralną częścią miasta. No, oczywiście to zaczęło się robić troszkę bardziej oczywiste dopiero w czasach drugiej Rzeczpospolitej. Jednak gdzieś kiedyś musiał być ten pierwszy, pierwszy warszawski most. No i dzisiaj spróbujemy w jakiś sposób przejść do tej historii. Hasło drugi brzeg niemal zawsze w Warszawie zostanie zrozumiane jako właśnie Praga. No wynika to najpewniej z faktu, że przez wiele lat Praga była po prostu oddzielnym miastem z nadanymi prawami miejskimi. Zanim jeszcze Warszawa Książąt Mazowieckich zaczęła się rozwijać, na wschodnim, na wschodnim brzegu znaleźć mogliśmy kilka osad, czyli Golędzinów, Skaryszew, Kamionkę i Pragę. Po zachodniej stronie rzeki z kolei rozwijała się osada kupiecka Solec, która dysponowała targiem i portem rzecznym, do którego cumowały barki, którymi spławiano towary z góry rzeki, między innymi złoto, srebro, ołów, miedź, no i one se płynęły dalej przez Bałtyk do Flandrii. Pomiędzy Solcem i Kamionem komunikacja odbywała się po brodzie, który wówczas łączył dwa brzegi. Próba wyobrażenia sobie pieszej przeprawy przez rzekę na wysokości dzisiejszego mostu Poniatowskiego no nie bez powodu wydaje się być mało realna, no przyjmując oczywiście dzisiejszy kształt rzeki. Kępa, na której znajdowała się wieś Kamion, rozdzielała na dwie części nurt rzeki, no i przybierając tak znowu ponownie e, dzisiejszą perspektywę, należy powiązać słowo kępa wiślana z wyspą. Na tą konkretną kępę z Saską Kępą. Bród pomiędzy wsiami to nie był aż tak wyzywającą przeszkodą terenową, żeby przejście piesze nie było możliwe. Sam teren za brodem był dla ówczesnych tak blisko, że administracyjnie należał do Solca, a kępa nazywana była Solecką lub Kawczą. Właśnie w tym miejscu spotykały się dwie osie szlaków handlowych, czyli ten północno-południowy na rzece oraz wschodnio-zachodni na lądzie. W związku z przystanią rzeczną na skarpie pojawiła się też osada. Na, w sensie na szczycie skarpy pojawił się gród w Jazdowie, który bronić miał Solca. Wsie z wschodniego brzegu skupiały się głównie na gospodarce leśnej, a ponieważ te porastająca te tereny puszcza no, nie sprzyjała ani uprawom rolnym, ani wypasowi bydła. Praski, praski brzeg rozwijać zaczyna się dopiero około piętnastego wieku, kiedy po przeciwległej stronie Warszawa zaczyna zyskiwać na znaczeniu. Wiślany piaszczysty brzeg okazał się być dobrym terenem właśnie dla wypasu bydła. Na sąsiedztwo rzecznego portu pozwalało mieszkańcom wygodnie sprzedawać i nabywać towary. Wraz z rozwojem zachodniego brzegu puszcze musiały ustępować terenom rolnym i mieszkalnym. Drzewostan redukowano w najbardziej efektywny ówcześnie sposób, czyli poprzez wypalanie. No i biorąc znowu ze staropolszczyzny słowo, czyli związek pomiędzy dzisiejszym wypalonym a dawnym wyprażonym, znaleźć możemy jakąś taką protoplastę początku nazwy słowa Praga.
No i tak, komunikacja pomiędzy dwoma brzegami odbywała się głównie za pomocą różnego rodzaju transportu, transportu wodnego. Płaskodennymi krypami, łodziami, promami. Zarobić na przewozie mógł niemal każdy, pod warunkiem pozyskania pozwolenia od władz miejskich. No i nazywano ich różnie, czółnikami, łódnikami. Z czasem jednak usługa ta zaczęła być zawodem ograniczonym swego rodzaju koncesją. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym roku książę Janusz Mazowiecki w zamian za osiem kilogramów srebra ustanawia Kończe, to jest ważne nazwisko i wrócimy do niego potem, wyłącznym właścicielem praw do przewozu pomiędzy dwoma brzegami. Wyłączność ta zostanie odebrana z prywatnych rąk dopiero dwieście lat później, ale do tego też zaraz wrócimy. Miasto rozwijało się na górze skarpy, no i głównie w granicach murów miejskich. W Rzeczpospolitej Szlacheckiej jednak ten rozrost przyjął bardzo chaotyczny charakter, ponieważ z każdej strony obrastać Warszawa zaczęła jurydykami, których tworzenie umożliwiała ustawa sejmowa z tysiąc pięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Mechanizm powstawania jurydyki w sąsiedztwie Warszawy był w znacznym stopniu podobny. Przyjeżdżający na sejmy szlacheckie mieli do wyboru mieszkanie w obrębie miasta lub rozbijanie obozów na jego obrzeżach. No i o ile mieszkanie w wynajętym od mieszczaństwa domu było całkiem wygodne, o tyle trudno było pomieścić tam służbę lub dobytek, z którym zamożni szlachcice do miasta przyjeżdżali. Rozwiązaniem było zbudowanie swojej posiadłości na stałe, co szybko zaczęło być modnym rozwiązaniem tego problemu. Podnosiło to status społeczny samego inwestora, no i też umożliwiało znacznie, no tak, no dobra, no wiecie, taką estymę, nie? W sensie mieszkam w Warszawie, to dzisiaj jest jakiś wyznacznik. Na siedzibie jednak ta, taka inwestycja zazwyczaj się nie kończyła, bo w efekcie powstawać zaczynały e, małe ośrodki miejskie, które z warszawskim magistratem nie miały nic wspólnego. Pobierali oni swoje podatki, organizowali targi, rozwijały autonomiczne systemy sądowe. Możnowładcy zgodę i ziemię na stworzenie swojej jurydyki uzyskiwali na drodze królewskiego przywileju. Jurydyki otoczyły starą Warszawę, no i chociaż były bezpośrednio z nią związane i wchodziły w skład czegoś, co dzisiaj moglibyśmy nazwać tkanką miejską, to warszawski magistrat pozostawiały bez żadnych szans na rozbudowę, bez właśnie pieniędzy z podatków. Na wschodnim brzegu, w miejscu starych wsi, rozrastać zaczęły się właśnie jurydyki. Praga, założona w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku przez Adama Kazanowskiego, Skaryszew, Kamion, założona w tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku przez biskupstwo płockie oraz Golędzinów, założona przez Stanisława Augusta Poniatowskiego w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym roku. Wsie rozrastały się i z czasem otrzymywały prawa miejskie na skutek koniunktury stworzonej przez szlachtę przyjeżdżającą na walne sejmy. No i tutaj wybiegliśmy trochę do przodu z tą historią, ale właśnie teraz się cofamy do historii mostu Augusta, pierwszego mostu. Z biegiem lat Warszawa awansowała na stolicę księstwa, a później w wyniku Unii Lubelskiej w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku stała się miejscem walnych sejmów korony, no i stolicą województwa mazowieckiego.
Największym bodźcem dla rozwoju przeprawy rzecznej w Warszawie była potrzeba organizacji sejmów szlacheckich na obu jej brzegach. Na prawym brzegu gromadzili się posłowie przybywający z Litwy. Sejmy odbywały się zarówno na Woli, jak i na Pradze. No i wymagało to sprawnej przeprawy przez rzekę. No i co więcej, budowa mostu pomiędzy brzegami stała się z czasem już nie tyle kwestią wygody, co kwestią polityczną. Przed decyzją o budowie mostu stałego istniało z pewnością kilka wcześniejszych prób zorganizowania przeprawy. No i wykorzystywana do tego była głównie technologia mostów łyżwowych, bardziej tak bliżej dzisiejszej nomenklatury, po prostu mostów pływających, pontonowych. Dobra, sponton, dobra, to pontony to nie jest aż, aż, aż tak adekwatne, ale okej. Okay. Na konstrukcji pływającej opierał się podest, po którym można było przejść, a też pewnie z odrobiną szczęścia czymś przejechać. Najczęściej wyposażone były w jakieś sznurowe bariery, a nawet zdarzały się na nich latarnie. Konstrukcje te nie zasługiwały na miano, na miano stałych, ponieważ można je było wykorzystywać wyłącznie w okresach spokojnych, pomiędzy okresowymi wezbraniami i wiosennym spływem kry. No i co więcej, Wisłą spływało wówczas prawie dwa tysiące różnych szkód handlowych, co sprawiało, że te spokojne okresy i tak wymagały każdorazowego rozpięcia mostu pontonowego i montażu go po przepuszczeniu transportu. Inżynieryjna konkurencja dla mostów pływających to mosty stałe o konstrukcji drewnianej. Tego typu rozwiązanie wymagało wbicia w dno rzeki drewnianych pali, które podnosiły pomost co kilka metrów ponad lustro wody, za czym nie wymagały one demontażu na rzecz żeglugi rzecznej, no a także z zasady powinny być odporne i wytrzymałe na tyle, żeby wiosenna kra nie wyrządziła im większej szkody. Most stały posiadał bezsprzecznie przewagę zalet nad wadami w stosunku do pływających odpowiedników. No, jedna jednak kwestia przeważała szale prowizorki, ponieważ most stały był wyjątkowo drogim i czasochłonnym przedsięwzięciem. Jeszcze w szesnastym wieku Warszawa liczyła sobie zaledwie trzynaście tysięcy mieszkańców, a praska strona składała się z kilku wsi o marginalnym znaczeniu. No i drogi i inżynieryjnie wymagający most stały nie był pierwszą potrzebą, przynajmniej infrastrukturalną. Za czasów panowania Zygmunta Augusta stał się jednak potrzebą wizerunkowo-polityczną. No i na przeszkodzie dla nowej inwestycji, która stała się już dosyć oczywista, stał dwustuletni przywilej, który książęta mazowieccy nadali kończy. Mówiłem, że on wróci. No i w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku, w sensie, od, dobra, chodzi o to, że on dziedziczył, odziedziczył to prawo do dysponowania przeprawą pomiędzy dwoma brzegami. No i on, on to Stanisław Jeżowski, który sumiennie co rok wpłacał sześćset dukatów rocznie za tą dzierżawę tej koncesji prawa. No i nic dziwnego, że nowy królewski plan na budowę stałego mostu wywołał u szlachty oburzenie, no bo co innego. Nowa inwestycja niemal całkowicie pozbawiła sensu nadany przywilej stawiania tymczasowych mostów i pobierania opłat od przewoźników.
No i po szlacheckich kręgach rozniósł się taki głos niezadowolenia, co najpewniej nie przeszkadzałoby królowi zbudować jakiegoś mostu, no gdyby jednak nie chodziło tutaj o wizerunek. No bo nie mógł sobie za bardzo pozwolić na konfliktowe działania. No i w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku król e, i Jeżowski zawierają dobrowolne porozumienie, wedle którego szlachcic odstępuje swój rodowy przywilej na rzecz, uwaga, dwóch wsi, młyna, e, dwustu florenów oraz czterdziestu włók lasu dębowego z pozwoleniem na wycinkę. No i chciałoby się w tym momencie powiedzieć, że analogicznie do czasów dzisiejszych zupełnie jest duża rozbieżność pomiędzy decyzją administracyjną, no a realizacją. Ponieważ Jeżowski odstąpił prawo w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku, na pierwsze pale wbito dopiero w czerwcu tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego. Nie znamy dokładnej przyczyny zwłoki, możliwe, że nastąpiła ona na skutek braku funduszy. Może nie można było znaleźć odpowiednich materiałów, robotników. Prawdopodobnie jednak chodzi o to, że to był intensywny okres kreowania pozycji państwa i polityki, która w efekcie doprowadziła do zawiązania się właśnie Rzeczypospolitej Obojga Narodów w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym, tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. <laughs> Jestem historykiem. No i to wszystko odciągało Stanisława Augusta od sprawy budowy mostu. Na pierwszy most Warszawy należy, należy patrzeć jednak znacznie szerzej niż kontekst lokalny. Wschodni brzeg wciąż był skupiskiem kilku wsi, które no nie wymagały jakiejś posiadania stałej przeprawy na ten zachodni brzeg. Przewoźnicy i okazjonalne mosty łyżwowe zapewniały jakąś tam stabilizację i mniejsze kładki i brody pozwalały wozom przeprawiającym się okrężną drogą przez Solec w jakiś sposób funkcjonować. Ale jednak król, który jednoczył oto i polonizował litewską szlachtę, no i tak patrzeć na te dwa brzegi musiał zupełnie inaczej, troszkę bardziej symbolicznie. Bo Warszawa stała się za sprawą Unii Lubelskiej miejscem sejmów już nie tylko polskiej szlachty, ale również włączonych do korony możnych z Podlasia, Wołynia, Kijowszczyzny, no i jak i całej litewskiej szlachty. Budowa mostu łączyła ze sobą Warszawę ze wschodem, no i z jednej strony pozwalała na całkiem sprawną komunikację ze wschodnimi terenami, no ale i cementowała poniekąd Zygmunta Augusta w tym dziele politycznie. Zszywał on w ten sposób dwa kraje, no i świadczyć to miało o doniosłości dokonań króla. No i tutaj taki, taka pauza trochę. Doniosłość e, poczynań króla jest trochę dziwna, patrząc na to z perspektywy postkolonialnej, bo myślę, że Litwini nie byli jacyś super szczęśliwi z tego, że ktoś ich polonizował. Mm, ale tak zostając s, trochę takim defetystą wobec współczesnej humanistyki postkolonialnej Polski, to zostawmy to w tym miejscu, ale nie chciałem tego zostawiać bez żadnego takiego małego komentarza.
No i co? Inwestycja ruszyła z początkiem lata tysiąc pięćset sześćdziesiątego ósmego, kiedy to ostatecznie decyzja o rozpoczęciu budowy nowej przeprawy zaczęła nabierać kształtów. Jej przebieg wyznaczono na przedłużenie ulicy Chwaliszewo, która od tamtego momentu, uwaga, zyskała nazwę Mostowa, co do dzisiaj w miejskim planie się utrzymało. Głównym budowniczym mostu został Erazm Giotto, syn Piotra z Zakroczymia. Erazm, pomimo prawdopodobnego pochodzenia włoskiego, co słychać trochę w nazwisku, w późniejszych przekazach nazywany mylnie był Niemcem. Sam budowniczy przyjął w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku obywatelstwo Starej Warszawy, a podpisywał się dumnie jako fabrykator Pontis Varsoviensis. Fajne takie coś na wizytówkę, nie? Budowa, to należy mu oddać, do łatwych nie należała, bo na jej okazję w-, wprowadzo-, sprowadzone zostały z, z lasów królewskich dębowe, e, pale o średnicy jednego łokcia, dobra, mniej więcej mój łokieć, no i wbite na dno rzeki były na co najmniej sześć do ośmiu metrów. Łączna długość mostu osiągnęła pięćset metrów, no i podzielona została pomiędzy dwadzieścia trzy przęsła i to nie jest aż takie wszystko ważne, nie musicie tego wiedzieć. Chodzi o to, że te krótsze przęsła po stronie praskiej umieszczone zostały odmiennie dla całej tej stałej konstrukcji właśnie na łyżwach, jako konstrukcja pływająca. Dlaczego? No, chodziło generalnie o to, żeby w razie jakiejś większej przeprawy, jakiejś większej łódki, można było tą łódkę sprawić, spławić rozpinając końcówkę mostu po tamtej stronie. Było to też łatwiejsze konstrukcyjnie, bo uwalniało budowniczych od wbijania kolejnych bali w dno rzeki. No i, e, też było szybsze, rozumiecie, w sensie część stała, część prowizorka. No i chodzi o to, że w czasie, to było o tyle przełomowe, że w czasie spokojnego przepływu Wisły e, ten most od podestu do wody zostawiał światło czterech metrów. No i w sumie to miał też w kierunku Kry bardzo poważne zabezpieczenie, ponieważ zbudowane zostały drewniane izbice. E, jest dziwne słowo, jedzie pociąg mostem średnicowym, ale się nie przejmujemy, bo to miasto. E, izbice to drewniane trój, w trójkątnym przekroju takie elementy, które pozwalały rozbijać tą krę na e, dwie części i powodować, że mniej lub bardziej e, ten wiosenny spływ kry nie był jakimś dramatem. No i co? Król nie doczekał jednak końca budowy. Miał pewną wątpliwą przyjemność być tym mostem przewiezionym w tysiąc pięćset siedemdziesiątym drugim w ostatnich momentach swojego życia, kiedy kierował się do swojej posiadłości na Podlasiu. No i co, Zygmunt August mostem przejechał jednak de facto dwa razy. Pierwszy raz obłożnie chory, a drugi raz bezwiednie, bo we własnym kondukcie pogrzebowym, który z Knyszyna, gdzie król umarł, kierował się do Krakowa, gdzie został pochowany w katedrze na Wawelu. Śmierć króla przyspieszyć musiała budowę, no bo ten w pierwszym rzędzie planowany był właśnie na elekcję, a następna odbyć się miała już w lutym siedemdziesiątego trzeciego. Plan nie został spełniony, bo dla publicznego ruchu został otwarty dwa miesiące po czasie, czyli w kwietniu. Pomimo że nie przeprawiła się nim szlachta na sejm elekcyjny, to wciąż nowy most wzbudzał niemałe emocje. Jeden z posłów opisywał to w ten sposób.
Most ten dziwną sztuką i niezmierną pracą wystawiony był arcydziełem króla Augusta. Budowany przez jakiegoś Niemca opierał się na piętnastu podstawach, czyli ostojach. Budowa cała nie mniej wytworna, jak i mocna składała się z belek dębowych i sosnowych spojonych masą żelastwa. Entuzjazm był z pewnością jak najbardziej na miejscu, jednak sam most przeje- był przejezdny, a na pewno nieukończony. W międzyczasie, pomiędzy śmiercią Zygmunta Augusta i elekcją Henryka Walezego, w maju siedemdziesiątego trzeciego roku opiekę nad mostem przejęła siostra zmarłego króla, czyli Anna Jagiellonka. Od kiedy tutaj można jeździć samochodem, to nie wiem, ale to jest... Dobra, nieważne. Poleciła ona kontynuowanie prac i zajęła się budową bram mostowych. Gotyckie obwarowania do dzisiaj możemy zobaczyć przy końcu ulicy Mostowej. Z czasem brama przerobiona została na prochownię, a w osiemnastym wieku na więzienie. Henryk Walezy sprawami warszawskiej przeprawy nie był szczególnie przejęty. Na koniec budowy e, trzeba było poczekać dopiero do momentu, kiedy zajęli się nim Anna Jagiellonka i Stefan Batory w osiemdziesiątym drugim roku. Koniec budowy nie był znowu zbyt oczywisty, bo Wisła nie była szczególnie wyrozumiała dla nowej przeprawy. Stefan Batory w, lata, w listach pomiędzy sierpniem siedemdziesiątego szóstego a siedemdziesiątego ósmego pisał, że most był nieprzejezdny, a nawet używa zwrotu, że mostu nie było, co daje jakiś ogląd na trudności w zakończeniu tej inwestycji. Ta jednak ostatecznie dobiegła końca. Dekoracje, elementy nośne, izbice, wieże zostały ukończone w osiemdziesiątym drugim roku. Sztandarowa inwestycja korony wykończona była przez lekko licząc trzy głowy państwa. No i nie mogła być pozostawiona sama sobie. Anna Jagiellonka przeznaczyła dla tego mostu specjalną służbę porządkową. pięćdziesięciu strażników przez całą dobę pilnowało przyjętych przy przeprawie zasad, a te były dość klarowne. No i po pierwsze, wprowadzona została swojego rodzaju cisza nocna, która zabraniała przepra- przeprawiania się mostem pomiędzy siódmą wieczorem i dziewiątą rano. A po drugie, w godzinach piętnasta siedemnasta pierwszeństwo przeprawy mieli szlachcice, którzy do Warszawy przyjeżdżali w sprawach państwowych. No i znowu, przeprawiając się przez wieki kontekstów i biografii, to trasa W Z nie jest pierwszą, na której cześć układano wiersze. A jeśli kogoś rozbawiła inscenizowana pieśń odgrywana na cześć szerokiej jak morze trasy łazienkowskiej w Misiu, no, to rozczarowującym może się stać, że kanonicznie najciekawszym utworem literackim dotyczącym warszawskiego mostu jest twórczość znacznie starsza. Nieprzypadkowa jednak, a z zasobów fraszek Jana Kochanowskiego. I tutaj nie będzie tak, że recytuję, tylko czytam to ze scenariusza. Nieubłagana Wisło próżno wstrząsasz rogi, próżno brzegom gwałt czynisz i hamujesz drogi. Nalazł fortel król August, jako, a, nalazł fortel król August, jako cię miał pożyć. Ty musisz swoje dobrą maje położyć, bo krom wioseł, krom prumów, dziś suchą nogą twój grzbiet nieujeżdżony wszyscy deptać mogą.
Mam nadzieję, że przeczytaliście to z boku, bo ja nie jestem najlepszy w recytacji fraszek. Dobra. Bramy mostowe, co dla warszawskiego mostu znamienne, nie służyły do pobierania opłat. W przeciwieństwie do większości wcześniejszych przewozów, no i mostów tymczasowych, nowy most był dla wszystkich otwarty przez całą dobę i bez specjalnych restrykcji. Historia mostu łączy się ze śmiercią Anny Jagiellonki w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Przez ostatnie dwadzieścia trzy lata doglądała mostu i pilnowała terminowych napraw. Z końcem jej historii rozmywa się również teoria na to, co z mostem mogło się stać na początku siedemnastego wieku. Najpopularniejsza wersja głosi, że zerwany został wraz z powodzią wiosną tysiąc sześćset trzeciego roku i ślad po nim zaginął. Monografista warszawskich mostów Wacław Sterner pisze, że około roku tysiąc sześćset piętnastego po moście nie było już żadnego śladu. No i specjalista z kolei z drugiej strony od inżynierii miejskiej Marian Gajewski znajduje ślady w archiwum akt dawnych, gdzie dokumentowane są wydatki na remonty mostów w latach tysiąc sześćset trzy do tysiąc sześćset dwadzieścia jeden. Gajewski doszukuje się też relacji Aleksandra Wejnerta z tysiąc sześćset trzydziestego drugiego, który pisze, że wnioskować można, iż posiłkowano się jeszcze pozostałościami i cząstkami stałego mostu z czasów Zygmunta Augusta, a brakujące tylko filary zastąpiono statkami. Okej. Ten zagadkowy okres tysiąc sześćset trzy do tysiąc sześćset dwadzieścia jeden z kolei rozwiązywać zdaje się enigmatyczna wzmianka opublikowana w dziejach Pragi z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, gdzie znajdujemy wspomniany most Zygmunta Augusta, wykończony już, jak było wspominane, w siedemdziesiątym trzecim, był zbudowany silnie, podobno z podziwu dla współ-, z podziwem współczesnych. Nie przetrwał jednak zbyt długo, bo po nim był most Stefana Batorego, który również długo nie wytrwał. Fajna składnia, to, to chyba moja afera. Teoria o moście Stefana Batorego wydaje się o tyle prawdopodobna, no, że przecież kolejnym władcą Polski został Zygmunt trzeci Waza, czyli siostrzeniec Anny Jagiellonki. No i tak patrząc dzisiaj, Anna Jagiellonka doczekała się uznania swoich mostowych zasług dopiero po czterystu pięćdziesięciu latach od śmierci. No i znów z dzisiejszej perspektywy dokładna data degradacji mostu Jagiellońskiego czy mostu Augusta w rzecznym nurcie nie zdaje się być aż tak pierwszorzędną potrzebą, do której wymagana jest chirurgiczna precyzja datowania historycznego. Najważniejszym aspektem jest ta pierwsza podjęta próba zorganizowania stałej przeprawy, która, jak dzisiaj wiemy, była niemal skazana na porażkę z uwagi na geologiczny kaprys roztokowej rzeki, która podmywała bez żadnego ostrzeżenia i systemu kolejne pale na ten trakt niósł się z biegiem rzeki. Zygmunt August zapisał się w historii jako pierwszy mostowy, no żeby nie powiedzieć znowu, że pontifex. A pomimo tego, że konstrukcja mostu stała się scenografią dla konduktu pogrzebowego, to zostawił most, z którego korzystało przynajmniej jedno pokolenie szesnastowiecznych warszawianek i warszawiaków. No i się zastanawiam teraz, że to, to pontifex, nie? To jest niezłe. Z dzisiejszej perspektywy patrząc, to najstarszym mostem jest co? Śląsko-Dąbrowski, nie? W sensie chyba W Z K. No i tak sobie myśląc o tym, Że te wszystkie mosty po tym czasie były tak dużą, tak dużym wyzwaniem i w ogóle te warszawskie mosty to mają zupełnego pecha, bo to chyba jest najdłuższy okres w tym momencie, w sensie najstarszy most chyba stoi teraz ile, siedemdziesiąt lat, nie? <laughs> Niezła historia. Do spraw mostowych wrócimy jeszcze nie raz na pewno. Chciałem wam tylko jeszcze się pochwalić, pokazać, bo tutaj w innej Warszawie teraz wydajemy nową książkę, bo czemu by marnować czas, to są Warszawy przyszłości, gdzie również wątek mostu jest poruszony. I zrobię specjalny film o Warszawach w przyszłości, bo jest to bardzo fajny projekt, który realizujemy właśnie w wydawnictwie Inna Warszawa i jest teraz w przedsprzedaży. Jak chcecie zobaczyć coś jeszcze przed oficjalną zapowiedzią, to jest uruchomiona przedsprzedaż na stronie inna warszawa kropka p l. Jest bardzo ładna okładka. Eee, co? Dziękuję wszystkim moim patronom, dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do tego momentu, bo jest was mało, bardzo was lubię. I jeszcze raz, wszystkiego dobrego, do zobaczenia nad Wisłą. Spotkamy się jeszcze nie raz. O, i polecam, to jest stulecie Sadyby i tam robię jakieś rzeczy, więc jeżeli chcecie się zakręcić, to obserwujcie profile Miasta Ogrodu Sadyba i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dzięki, jeszcze raz, do usłyszenia.